Tak robiłam wszystko, żebyś nic się nie zorientowała. Tak robiłam wszystko, ponieważ miałyśmy wczoraj rozmowę z Jagą i pytała się o ten program. Ja, ja właśnie jej tłumaczyłam, że to jest bardzo sympatyczny program.
Natalia, chodź tutaj. Jaga, siadaj z powrotem.
Prawie spadłam.
A widzisz? <laughs> Nie mam grzywki już, tak.
No właśnie, co się stało z Natalią? Przecież sławna grzywka, pół Polski, Polska się podzieliła na połowę, jak wiadomo. Jedni mówili, ale fryzura, a drudzy, co za grzywka.
Ja chciałam przeprosić wszystkich za moją dzisiejszą fryzurę, ale dzisiaj Jaga nie czesała mnie, ponieważ, <laughs> ponieważ jestem gościem, tutaj niespodzianką i, i dlatego nie mieliśmy okazji się zetknąć wcześniej, ale pada deszcz i mi się wszystko pokręciło, pewno jest fatalnie, prawda?
Jest pięknie.
Mhm.
No to jak jest z tą grzywką? Już przeszła moda, bo widzę, niektóre dziewczyny mają grzywkę.
<laughs> Nie.
Może to jest ważna wiadomość dla nich.
Moda jest takim pędem, który przychodzi i, i mija. My się staramy go jakby, jakby uczestniczyć w tym pędzie, bądź też gonić, <laughs> jak nam się udaje. W tej chwili jest tak, że Natalia zapuszcza grzywkę.
Mhm.
Ale zaraz.
Zgodnie z przepisem.
Natalia, idziesz do Jagi i ona mówi, mam na ciebie pomysł. I jak to jest? Czy chcesz wiedzieć, jaki to pomysł? Czy ją sprawdzasz? Czy, czy, czy to jest kompletna dla ciebie tajemnica?
To nie jest tak, że Jaga mówi, mam na ciebie pomysł, będziesz miała tak. Nam się z Jagą, nam, mi się z Jagą wspaniale pracuje, ponieważ Jaga jest psychologiem. Naprawdę jest psychologiem włosów, psychologiem osoby, z którą pracuje i dokładnie wie i potrafi wyczuć to, kiedy coś jest na siłę i narzucone, a kiedy, kiedy jest to też moje.
Mhm.
Pamiętam, jak tą sławną już teraz grzywkę <laughs> zrobiłyśmy, to ja mam do Jagi naprawdę tak duże zaufanie, że jak się spotkałyśmy, to powiedziałam, że, że zamykam oczy i, i rób co chcesz.
A, czyli jednak.
Tak, akurat wtedy miałam taki, taki nastrój.
Ale co potem, jak zrobiła grzywkę, spojrzałaś w lustro i myślisz, <gasps> nie.
Nie no, jednak, <laughs> jednak, jednak postanowiłyśmy, że to będzie grzywka.
Nie. <laughs>
Ja się w tym bardzo dobrze czułam i pan powiedział, że podzieliłam Polskę.
Nie, to była oryginalna fryzura.
To dobrze, no przynajmniej ktoś teraz doceni moje czoło. <laughs>
<laughs> Dobrze. Jak się współpracuje z Jagą, ale tak naprawdę, jak przebiega ten seans kształtowania włosów? Psychologia, wszystko to dobrze, ale na, podobno jakieś tajemnicze masaże są metafizyczne.
Psychologia to jest najważniejsza rzecz. Jaga nawet zło, z, są tajemnicze masaże, które na przykład mi czasami przed koncertem, jak, jak jest dużo stresu, bardzo dużo dają.
Ale gdzie masuje Jaga?
E, masuję głowę, po prostu głowę. E, ostatnio, no nie wiem, czy mogę zdradzić tą naszą tajemnicę. Zdradzić? Mogę?
Wszystko na sprzedaż.
Wszystko na sprzedaż w tym programie, więc e, zdradzę, że ostatnio nawet podczas kąpieli Jaga myła głowę. I potem, e, potem jakby właśnie i, i z masażem, i ze wszystkim, ale głowę.
Ale,
<laughs>
ale rozumiem, przy użyciu szamponu i jakiś też...
E, Przy użyciu szamponu i specjalnych, specjalnej takiej odżywki, która Jaga najważniejszą rzecz zawsze, którą powtarza, to jest to, że włosy muszą być bardzo dobrze odżywione i, i to jest chyba, prawda, połowa sukcesu, a później, później to już jest tylko wyobraźnia Jagi i to, jak ona to widzi.
A słuchajcie, a te szampony, co reklamują w telewizji, to one naprawdę są dobre i tak odżywiają, te ceramidy tam wchodzą w środek i takie są lśniące.
I pomysł.
Czy zupełnie innych szamponów tak naprawdę Jaga używa?
Ja używam profesjonalnych, a profesjonalne produkty nie są reklamowane w telewizji.
Zawsze podejrzewałem. To profesjonalnych, czyli lepszych.
Natomiast są to wyższej jakości i nie tak łatwo dostępne. Natomiast te, które są reklamowane w telewizji, jeżeli są dobrze dobrane, to jest sukces. Dobrze dobrać produkt.
A kto potrafi dobrać?
No, niestety yy, powinien dobierać fachowiec, a fachowiec dobiera profesjonalne. A te yy, reklamowane w telewizji przystosowane na rynek detaliczny są dostępne do sklep, w sklepach, w supermarketach, gdzie klientka wpada, robi zakupy w trzy minuty, nie patrząc.
Kupuje jajka, szampon i, i, i bułeczki.
Nie myśli o sobie, później jest tragedia. Jest problem ze skórą, z włosami. Dlatego największy nacisk jest na to, żeby produkt był odpowiedni dla danej skóry, danej osoby. Dla...
A Natalia, gdzie kupujesz swoje kosmetyki do włosów?
Jaga mi przynosi <laughs> czasami, ale też, też zazwyczaj no, zgodnie z poleceniem Jagi kupuję kosmetyki. Jakoś już tak dobrze zna moje włosy i to, co, co jest mi potrzebne.
To uzależniła się.
Uzależniłam się trochę od niej, ale naprawdę, tak jak mówiłam, przed koncertami są tak różne sytuacje i napięcia. Jaga przez to, że pracuje prawda, z wieloma piosenkarkami, już się nauczyła dużej cierpliwości i Jaga na przykład bardzo mi daje dużo spokoju, dlatego uwielbiam, uwielbiam z nią pracować. No z wielu innych powodów, naprawdę jeszcze.
No i ten masaż wanny.
I ten masaż wanny.
O Jadze wszyscy mówią dobrze. Udaliśmy się do agencji modelek Studio X i zapytaliśmy, jak współpracuje się z Jagą Hupało.
Ma zupełnie inne podejście niż, niż taka osoba, która tylko gdzieś tam fryzjer z zakładu fryzjerskiego, jak to się potocznie mówi.
O, Jaga jest bardzo skrytą i tajemniczą osobą.
Ona bardzo mistycznie podchodzi do, do swojej pracy, jest bardzo uduchowiona i daje dużo energii.
Równie uważnie podchodzi do największej gwiazdy i największych nazwisk co do swojej klientki w swoim zakładzie gdzieś tam w Płocku.
Ludzie lubią jej dotyk, zwłaszcza kiedy, nie wiem, obcina włosy albo coś, coś tam im układa na głowie. Czasami <laughs> moim zdaniem za dużo daje tej energii, za dużo, nie wiem, poświęca właśnie, nie wiem, czasu, godzin i, i czasami właśnie obserwuję często pod koniec sesji jest taka, no, zmęczona i, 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 i wykluta <laughs> właśnie bez energii.
Dzisiaj naszym gościem jest Jaga Hupało.